Hej Dino, cześć Dina! Nauczymy się czegoś nowego dzisiaj? Haha, doskonale! Wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, czego się dzisiaj nauczymy. Zobaczcie, to kolory! Będziemy grać w bingo! Teraz już wszystko jasne. Będziemy się uczyć o kolorach, grając w bingo z bałwanami w parku. Dino, Dina, czy chcecie nauczyć się kolorów ze śnieżnymi bałwankami? Weźmiemy ze sobą żetony. Zobaczcie, żółty żeton dla Dino i czerwony żeton dla Diny. Chodźmy teraz do parku i zobaczmy, jakich kolorów się nauczymy. Czy jesteście gotowi położyć swoje żetony? Okej, zatem zaczynajmy! Dino, połóż swój żółty żeton na planszy, gdzie bałwanek ma żółtą czapeczkę i żółty szalik. Doskonale, Dino! Umieściłeś swój żółty żeton na żółtym bałwanku. Teraz twoja kolej, Dina. Już wiesz, co robić. Brawo, Dina! Twój czerwony żeton wylądował na bałwanku, który ma czerwoną czapeczkę i czerwony szalik. Okej, moje dinozaury, zagramy jeszcze raz? Okej, Dino. Tym razem będziesz miał żeton koloru fioletowego, a Dina zielonego. Już chcesz nagrodę, Dino? Oczywiście, że tak, ale najpierw musisz ułożyć trzy żetony. Okej, zobaczmy, czy uda nam się ułożyć trzy żetony. Dino, połóż swój żeton na bałwanku, który ma fioletową czapeczkę i fioletowy szalik. Brawo, Dino! Twoja kolej, Dina. Połóż swój zielony żeton na bałwanku, który ma zieloną czapeczkę i zielony szaliczek. Wspaniale, Dina! Bingo! Mamy trzy żetony! Brawo, moje dinozaury! Powtórzymy kolory, jakich się nauczyliśmy? Tak jest, Dino. Twoje kolory to był żółty i czerwony. Zgadza się, Dina. Twoje kolory to był fioletowy i zielony. Już chcesz swoją nagrodę, Dino? Oczywiście. Pluszowe bałwanki dla was dwojga. Do zobaczenia.
Cześć, Dino! Czy chciałbyś uruchomić naszą maszynę i dowiedzieć się, czego się nauczymy dzisiaj?
A.
Zatem zobaczmy!
Aha. A.
Aha, mistrzostwa piłki nożnej nadchodzą, zatem będziemy się uczyć o zasadach gry w piłkę. A do tego będziemy mieć prawdziwą piłkę. Hmm, tak jak przewidywałem, będziemy się tego uczyć na prawdziwym boisku do gry w piłkę nożną.
A.
Hej, przyjaciele, cóż za piękny dzień na spędzenie go na podwórku.
A.
Mistrzostwa świata w piłkę już nadchodzą i też chcielibyście pograć?
Aha.
Ale czy wiecie, jakie są zasady gry?
A.
Są całkiem proste.
A.
Zacznijmy od pierwszej zasady. Gracze muszą strzelić gola do bramki przeciwnej drużyny. Za każdego gola drużyna dostaje jeden punkt. Proste, prawda? A teraz zobaczymy, jak wam pójdzie.
A.
Doskonale! Zatem możemy teraz porozmawiać o następnej zasadzie. Można grać używając tylko swoich nóg i główki. Piłki nie możecie dotknąć ręką. Także musisz się pilnować, Dino.
A.
Rozumiem, nie jest łatwo pamiętać wszystkie zasady, ale z czasem wejdą wam w nawyk.
A. A.
Chwila, moment, moje dinozaury. Myślę, że to odpowiedni moment nauczyć się trzeciej zasady. W tej grze nie można popychać ani podcinać przeciwników. Piłkę można odebrać przeciwnikowi, ale tylko używając nóg.
A.
A nawet wtedy musicie być ostrożni. Wspaniałym gestem jest przeproszenie się za to. Dobrze, a teraz powtórzymy wszystkie zasady, żeby się upewnić, że je zapamiętaliście.
<laughs>
Dobrze, a zatem co musicie zrobić, żeby zdobyć punkt? Zgadza się, musicie strzelić gola przeciwnikowi.
A.
A którymi częściami ciała można odbijać piłkę? Zgadza się, Dina, swoimi nogami i główką. A teraz najważniejsza zasada, której trzeba się trzymać grając w piłkę nożną, to czego nie można robić na boisku?
A. A.
Zgadza się, nie można popychać ani kopać swoich przeciwników. Można natomiast odbierać im piłkę, kiwając ich. Jest jeszcze jedna bardzo ważna zasada, prawdopodobnie jeszcze ważniejsza niż te wszystkie trzy. Już domyślacie się, jaka to zasada?
A.
Należy zachowywać się sportowo, to znaczy grać fair play.
A?
Haha, doskonale, moje dinozaury. Teraz możecie sobie pograć mecz. Do zobaczenia. Cześć, Dino.
A?
Czas włączyć naszą maszynę, żeby zobaczyć, czego nauczymy się dzisiaj. Sprawdźmy zatem. Wow, będziemy uczyć się o kształtach. I będziemy to robić malując. To brzmi jak niezła zabawa. A w dodatku będziemy się uczyć tego na polu. Ruszajmy, Dino. Hej, moje dinozaury. Czy będziecie malować?
A? Aha.
Mam pomysł. Może najpierw coś pomalujemy, zgadniemy, co to jest i zobaczymy, jakiego jest kształtu.
A? Aha. A? Aha.
Okej. Dino, chcesz zacząć pierwszy?
A? Aha.
Dina, czy wiesz, co to jest? Zgadza się, to jest piłka. A czy wiesz, jakiego jest kształtu? Zgadza się, jest okrągła.
A?
Teraz twoja kolej, Dino, żeby coś namalować. Doskonale! To jest pudełko. A czy wiesz, jakiego jest kształtu?
Aha.
Jesteście w tym świetni, moje dinozaury. To jest kształt kwadratu.
Oh.
Dobrze, Dino, spróbujmy jeszcze raz.
Aha.
Hmm, ten chyba nie będzie łatwy do zgadnięcia. Dina, czy domyślasz się, co to może być?
A?
Zgadza się, Dina.
A?
To jest prostokąt. Świetnie ci poszło. Dina, teraz twoja kolej.
Hmm, to mi przypomina trochę części domku.
Uh-huh.
Zgadza się, to przypomina dach domku. Nie było łatwo to zgadnąć. A jak się nazywa ten kształt?
Uh. Uh.
Okej, zaraz wam podpowiem. Ile ten kształt ma kątów? Policzmy. Jeden, dwa, trzy. Ten kształt ma trzy kąty. A zatem jak on się nazywa?
Uh-huh.
Tak jest, Dino. Ten kształt nazywa się trójkąt. Doskonale. Narysujmy jeszcze jeden kształt. A ciekawe, co to jest?
Uh-huh.
Hmm, jestem ciekaw, co o tym sądzisz, Dino? Co to ci przypomina?
Uh-huh.
Zgadza się, to przypomina jajko. A jakiego kształtu jest jajko? Ten kształt nazywa się elipsa.
Uh.
Myślę, że dzisiaj nauczyliśmy się bardzo wielu ciekawych kształtów. Przypomnijmy je sobie teraz. Narysowaliśmy piłkę, która ma kształt okręgu. Potem narysowaliśmy kwadrat. Kolejnym kształtem był prostokąt. Wtedy właśnie narysowaliśmy trójkąt. A na końcu narysowaliśmy elipsę, która wygląda zupełnie jak jajko. Moje dinozaury, poszło wam dzisiaj wyjątkowo dobrze. Pobawmy się teraz w coś innego. Co powiecie na zabawę w berka? Zatem miłej zabawy. Do zobaczenia, Dino i Dina. Hej, Dino. Cześć, Dina. Fajnie się bawicie w słoneczku? Czy chcielibyście się nauczyć dzisiaj czegoś nowego? Dobrze, moje dinozaury. Dina, naciśnij przycisk Dino Maszyny i zobaczmy, o czym się będziemy uczyć dzisiaj. Cóż za słoneczny dzień! I tak się fajnie bawimy. Zobaczmy, co maszyna Dino dzisiaj nam pokaże. Zobacz, Dina, to twój ulubiony. Nauka kolorów. Zobaczmy, gdzie zatrzyma się następna ruletka. A to oznacza, że idziemy do parku. Dino, Dina, czy jesteście gotowi na malowanie kolorów w parku? Okej, zatem jedźmy do parku. Dino, Dina, zobaczcie. Mamy tutaj wielki kawałek papieru, na którym możemy malować. Ale to będzie frajda. Dina, wybierz pierwszy kolor.
Dina wybrała kolor żółty. Tak jest, Dino. Ten kolor jest taki sam jak ty. Okej, Dino, teraz twoja kolej.
O?
Dino wybrał kolor czerwony. I zobaczcie, połączenie czerwonego i żółtego koloru daje nam pomarańczowy. Dino, wybierz kolejny kolor.
Aha.
Zobaczcie, Dino wybrał kolor niebieski.
O?
Dina, czy chciałabyś ty spróbować? A Dina wybrała kolor czerwony. W połączeniu dało nam to fioletowy. Doskonale, moje dinozaury! Nauczyliśmy się dzisiaj tak wielu kolorów. Czy pamiętacie jakich?
O?
Tak jest, Dina. Nauczyłaś się żółty, czerwony i pomarańczowy. Zgadza się, Dino. Ty nauczyłeś się o niebieskim i fioletowym. Haha, Dina, spodobało ci się to, prawda?
Aha.
Doskonale. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, Dino.
O?
Czy chciałbyś nacisnąć przycisk, żeby zobaczyć, czego się dzisiaj pouczymy? W takim razie zaczynajmy.
Aha. O? O?
Cudownie, będziemy się uczyć, jak robić pączki. Do tego pouczymy się o składnikach. A w dodatku będziemy to robić na zewnątrz. Okej, chodźmy teraz na pole.
O?
O, cześć Dina! Mam nadzieję, że jesteś głodna, bo dzisiaj będziemy jeść pączki.
Aha.
A tutaj są nasze składniki. Zobaczymy, jak wyjdą nam nasze pączki. Od czego zaczniemy, dinozaury?
Aha.
Dobry pomysł, Dino. Zacznijmy od mleka.
O?
Wspaniale! Teraz musimy dodać coś, co sprawi, że pączki będą słodkie. Zgadza się, Dina. Musimy dodać cukier. Chyba tyle wystarczy. A teraz musimy dodać coś, co znoszą kury. Czy już wiecie, co to będzie?
Uh-huh.
Zgadza się, musimy dodać jajka.
Oh. Huh?
Haha, nie daj no, musimy je najpierw rozbić.
Oh.
Delikatnie uderz w krawędź miseczki i wlej zawartość jajeczka do środka.
Oh.
Będziemy potrzebowali dwa jajka do naszych pączków.
Huh? Huh?
Tak jest, musimy dodać jeszcze jedno, żeby wyszły dwa. Jeden plus jeden równa się dwa. Doskonale. Teraz potrzeba nam coś, co uformuje kształt pączków. Jak myślicie, jak to zrobimy?
Huh?
Tak jest, musimy dodać mąki. Haha, nie martw się, Dina, to się czasem zdarza. Wyśmienicie, jesteśmy coraz bliżej końca. Teraz potrzebny nam będzie olej, w którym będziemy je smażyć. Nasza patelnia jest już nagrzana. W takim razie wystarczy włożyć pączki do gorącego oleju.
Uh-huh.
Mmm, one wyglądają przepysznie. Czy możecie je policzyć? Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć pączków. A teraz najlepszy moment.
Uh. Huh?
Możemy je zjeść.
Uh-huh. Oh.
Smacznego, moje dinozaury! Teraz już wiecie, jak zrobić pączki.
Uh.
Do zobaczenia! Hej Dino, cześć Dina. Już niedługo święta Bożego Narodzenia.
Uh.
Czy chcecie się czegoś dziś nauczyć?
Huh?
Doskonale. Zatem naciśnijmy przycisk i dowiedzmy się, czego nauczymy się dzisiaj.
Huh?
To kierunki. Ciekawe, co będzie dalej. Choineczka? I nasz ulubiony park. Zatem ruszamy.
Uh-huh.
Ależ piękna choinka.
Huh?
A tu mamy nasze dekoracje. Dzisiaj nauczymy się o kierunku w lewo, w prawo, do góry i w dół. A teraz, moje kochane dinozaury, powieście bombki na dole naszej choinki.
Uh-huh. Huh?
Brawo, to jest właśnie dół.
Aha.
A teraz powieście bombeczki na środku naszej choineczki. Doskonale, to jest środek. A czy możecie powiesić je po lewej stronie? Brawo, to jest właśnie lewa strona. A teraz powieście bombeczki po prawej stronie. O, o! Wszystko w porządku, Dina? To była lewa strona, a musimy powiesić je po prawej.
Aha.
Brawo, to jest właśnie prawa strona. Mam dla was jeszcze jedną dekorację do powieszenia. To gwiazdka, która będzie na samej górze choineczki. Możecie ją tam umieścić, moje dinozaury? Wow, ta choinka wygląda świetnie. Powtórzymy teraz, czego się nauczyliśmy. Dół, środek, lewo, prawo i góra. Wesołych świąt, moje kochane dinozaury! Do zobaczenia w następnym odcinku! Cześć, Dino. Czy chciałbyś zakręcić maszyną i zobaczyć, czego się dzisiaj nauczymy? Zatem zróbmy to. Aha, będziemy uczyć się dzisiaj o kolorach i liczbach. W dodatku będziemy szukać wielkanocnych jaj. Tylko ciekawe gdzie? Na naszym placu zabaw. Doskonale! Ruszajmy w drogę. Cześć, Dino, cześć, Dina. Zaczynajmy nasze poszukiwania jajek. Ciekawe, gdzie pierwsze się kryje. Rozdzielmy się, dzięki czemu znajdziemy je szybciej.
O? O?
Znalazłeś je, Dino. Pierwsze jajeczko jest czerwone.
O!
Ty też znalazłaś jedno, Dina. I te jest koloru zielonego. Wow, jesteście w tym naprawdę dobrzy. Kolejne jajko jest koloru żółtego.
O!
Ciekawe, czy kolejne jajeczko jest na tej karuzeli, Dina? Tak jest! Jajko numer cztery jest niebieskie. Pozostało tylko jeszcze jedno i musi być gdzieś tutaj. O, tu jest! Jajko numer pięć jest koloru białego. Teraz możemy je wszystkie powtórzyć.
Uh-huh.
Jajko numer jeden jest czerwone. Jajko numer dwa jest zielone. Jajko numer trzy jest żółte. Cztery niebieskie, a pięć białe. Doskonale, moje dinozaury, znowu wam się udało. Do zobaczenia w następnym odcinku.